W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, dzisiaj ta przypowieść o tym, że drzewie gorczycy jest taką, która jest bardzo, bardzo obrazowa, bardzo, bardzo podpadająca pod zmysły z tego względu, że gdybyśmy mieli w swoich dłoniach rzeczywiście ziarno gorczycy, prawdopodobnie nie moglibyśmy zobaczyć tam jednej jednostki, w sensie jednego konkretnego ziarna. Jest ono bowiem tak małe, że jakby zlewa się w pełną mnogość, gdzie nie sposób nawet odróżnić jednostkę od masy. Nie, nie można tego nawet porównać do ziaren piasku, które jednak gdzieś tam pojedynczo wyodrębnić można. Gorczyca jest właśnie przez to takim fenomenem gdzieś w tym świecie, w świecie, w świecie przyrody właśnie, że z tak małego ziarna potrafi rozwinąć się prawdziwie wielkie, gigantyczne drzewo. I jako Pan Jezus dzisiaj mówiąc właśnie te słowa, w taką przypowieść, chce nam zobrazować tą prawdę, która czasem nam ucieka. A my tutaj na Chrzcie Świętym, a także w sakramentach dostajemy dokładnie pewnego rodzaju nasienie. Dostajemy coś, co rzucane jest na glebę naszej duszy, ale jakby teraz jest nasze zadanie w tym wszystkim, żeby w jakiś sposób no, odpowiedzieć właśnie na ten, na ten, na to Boże, Boże działanie. A też tutaj nie bez przyczyny mowa o tak drobnym i małym ziarnie, ponieważ jakby ono w swojej mnogości cały czas jest zasiewane właśnie w glebie naszych, naszych dusz i my przepięknie to e, święty Hieronim w swojej, jednym swoim wywodzie potraktował, że łaski Pana Boga są ludziom rozdawane dokładnie na wzór tego, co dzieje się w, przy, w przyrodzie, co dzieje się w przyrodzie, jeśli popatrzymy na to, jak wiele, jak wielki jest tam zasiew różnych nasion, różnych możliwości jakby dalszego funkcjonowania przyrody. I drodzy wierni, wydaje się, że to jest taka dobra sposobność, aby zrozumieć tą, tą prawdę, że to zbawienie, którego mamy dostąpić, jest w dużej mierze naszym działaniem. Pan Bóg na tą glebę żyzną cały czas zasiewa, ale co my zrobimy, to już jest jakby nasze konkretne zadanie. I wiedzcie, drodzy wierni, że nie będzie wielkim wytłumaczeniem gdzieś w momencie naszego sądu jakby to, że przynależeliśmy na przykład do, do tradycji katolickiej, do źródła prawdy, no ale pielęgnowaliśmy w sobie dokładnie jakąś, jakieś najróżniejsze niedoskonałości, nie chcieliśmy ich wyplewić, nie chcieliśmy ich zobaczyć, nie byliśmy otwarci na te wszystkie sugestie z zewnątrz, że coś jest z nami nie tak, że może powinniśmy jakby zdać się bardziej na czyjąś opinię względem naszej doskonałości.
A nie jakby obudowywali się właśnie w pewien sposób <laughs> pysznie w tym, że oto jestem w kaplicy bractwa, tutaj jestem lepszy od innych. Jak wiadomo, nie tak się sprawy mają, raczej powinniśmy potraktować to jako zadanie, które dostajemy od Pana Boga i niezasłużoną łaskę, drodzy wierni. I patrząc na te, na te, na tą, na te zadania, które my dostajemy od Pana Boga, można powiedzieć, że no, moglibyśmy oczywiście je prześledzić po kolei względem wszystkich grzechów głównych chociażby, czy wszelkich najróżniejszych składników ludzkiej, ludzkiej natury, ale dobrze, ale dobrze jest po prostu zobaczyć chociażby na dar rozumu, który jest nam dany i zadany, i także naszą wolność, które, którą, którą dostaliśmy właśnie w tymże darze, bo dali, rozum jest nam dany po to, abyśmy cały czas poznawali Pana Boga, kochali Go coraz mocniej i na Nim jakby składali całą naszą wiarę, aby ona nie była jakby pewnym, pewnym przypływem emocji, ale właśnie żeby była zroz-, zbudowana na właśnie takim, takich zdrowych podstawach, była całościowa, ponieważ, jak wiemy, katolicyzm jest, jest w tym fenomenalny, że jest całkowicie integralny. Wszystkie składniki naszego życia, naszych zmagań są gdzieś opisane przez Kościół, są wyjaśnione. Oczywiście jest kilka tajemnic, które zawsze będą tajemnicami, ale tutaj jakby dalszy znój, pewna prawidłowość naszego starzenia się, naszej śmierci, naszych cierpień, naszych znojów, ona jest cały czas opisana przepięknie przez właśnie to naśladownictwo nasze Pana naszego Jezusa Chrystusa, ale też właśnie przez grzech pierworodny, który uszkodził niejako, drodzy wierni, drodzy wierni, naszą, naszą naturę. Chcielibyśmy też jakby używać tego rozumu bardziej prosząc o mądrość, a nie prosząc o wiedzę. Tu jest pewna, pewna oczywiście dla nas pozorna mądrość wynikająca właśnie z nadmiaru wiedzy. Ale cóż będzie wszystkim tym, którzy dzisiaj potrafią czy rozbić atom, czy podzielić, podzielić chociażby ten atom na, na kwarki. Cóż będzie z tymi, którzy tworzą wielkie wzory matematyczne, które, którzy próbują opisać, jak funkcjonuje wszechświat, kiedy oni nie potrafią zrozumieć tych podstawowych prawideł funkcjonowania ludzkiej duszy, sensu ludzkiego istnienia, tego, gdzie zmierza dusza. Taka wiedza jest kompletnie zbyteczna, jest czymś, co, co obciąża ich tak naprawdę, bo syci gdzieś ich pychę, daje im pewien, pewien, pewną pychę wynikającą z możliwości opisu bardzo wąskiej, wąskiego zakresu rzeczywistości, a koniec końców no, nie pozwala im zrozumieć tych, tych prawd całkowicie, całkowicie ostatecznych, tych prawdziwie, prawdziwie dla nas istotnych, drodzy wierni. I chcielibyśmy prosić właśnie o taką mądrość.
I pewnie nikt nie powie, że ta wiedza rzeczywiście jest zła. Nie, jak najbardziej. Jest piękna, wspaniała i zaszczytna. Jakby to jest odkrywanie po kawałku wielkości Pana Boga, Jego e, niewysłowionej logiki, Jego prawideł. I oczywiście piękne jest to odkrywać, ale ona jest tylko i wyłącznie jakby pewnym e, malutkim puzelkiem, które, który gdzieś dokładamy do obrazu świata, zapominając o tym, co jest rzeczywiście całościowo na tym obrazie, który powinniśmy zrozumieć. I on jest właśnie dla nas najistotniejszy, bo on nam mówi o naszym przeznaczeniu, o tym, cóż się, cóż się przede wszystkim ma z nami, drodzy, drodzy wierni, stać. Nie chcimy też w końcu, mając dary rozumu, mając rozum, zanadto ufać swojemu sądowi, zwłaszcza względem naszej doskonałości albo jej braku. To też jest coś, co <laughs> z pewnością jest jak najbardziej trudne, ale też jest już pewnym już wyrazem doskonałości. Jeśli rozumiemy, że musimy uważać się zdecydowanie za gorszych niż, niż uważamy, że jesteśmy. Bo prawdopodobnie w sferze duchowej i moralnej dokładnie tak się sprawy mają. A co za tym idzie, bądźmy przynajmniej, przynajmniej na samym założeniu, na początku otwarci na uwagi, które otrzymujemy z zewnątrz, od innych. Nie bądźmy zanadto zapatrzeni właśnie w to, co sami o sobie myślimy. Nie traktujmy siebie jako, jako pewnego rodzaju wyznaczników moralności. I przede wszystkim, przede wszystkim pamiętajmy, aby tutaj tą grzeszność, która, którą możemy się zetknąć gdzieś, która może nas otaczać, żeby nie traktować jako pewnego usprawiedliwienia także dla siebie samego, abyśmy nie potrafili, nie porównywali się z grzesznikami dzisiaj w świecie, wiedząc o jednym. Każdy z nas będzie indywidualnie sądzony ze wszystkich okoliczności, jakie właśnie w jego życiu były, jakie doprowadziły do takiego, a nie innego poziomu moralnego. I dlatego też tak właśnie, tak właśnie ostrożnie powinniśmy podchodzić przede wszystkim do oceniania innych, do nie nadawania im jakichś głębszych właśnie, drodzy wierni, właśnie intencji, do tego, abyśmy nie oceniali jakby ich, ich postaw, nie rozumiejąc też jakby gleby, na których pewne, pewne rzeczy się, się właśnie, drodzy wierni, rozwijają. I nade wszystko pamiętajmy jeszcze o jednej, jednej rzeczy, której też stracić nie możemy, patrząc na rozwój tychże małych ziarenek łaski tutaj w naszym życiu, a mianowicie na czas. Czas jako coś, co jest czymś absolutnie nie, e, nie do kupienia, nie do zdobycia na nowo. Jest, czas jest czymś, co, jak, jak wiemy doskonale, pędzi tylko w jedną stronę. Nie jesteśmy, nie, nie zrozumiemy tego, w jaki sposób Pan Bóg potrafi być poza, poza, poza materią i czasem. Ale jest, można powiedzieć, ten przymiot Boży, który będziemy rozpatrywać w wieczności, kiedy zrozumiemy go, że jakby wszystko, co jest, co nas otacza, jest jakby w umyśle Stwórcy.
Ale ono jest w umyśle w sposób właśnie niematerialny. Bóg nie jest związany w żaden sposób dziejami ludzkości, dziejami, dziejami materii. I patrząc właśnie w ten sposób na czas, my wiedzmy, że my jesteśmy zdeterminowani zupełnie inaczej niż Bóg. Bóg nie jest zdeterminowanym czasem, ale my jak najbardziej jesteśmy. Jak mówi psalmista, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt osiem lat, osiemdziesiąt lat, jeśli jesteśmy mocni, a większość z tego to trud i marność. I tak, drodzy wierni, popatrzmy na tenże czas, wiedząc, że koniec końców to wszystko, co tutaj nas otacza, to jest to sposobność do uzyskania tej nagrody życia wiecznego, tego, żeby być właśnie z Bogiem kiedyś ponad czasem i materią, żeby tam rozważać Jego, Jego tajemnice. Jak piękne są takie słowa, które święty Tomasz Morus powiedział do swojej żony, która, jak wiemy, że wiemy, że tutaj jakby do samego końca starano się go jednak przekonać do tego, żeby wyrzekł się swojego przywiązania do Kościoła rzymskokatolickiego. I wiemy, że także jego żona chciała go nakłonić do tego, aby no niejako, niejako jednak zmienił zdanie i ratował swój żywot dla życia także jej i życia dzieci, na co <clears throat> święty miał powiedzieć, ile jeszcze czeka mnie tutaj życia we względnym spokoju i względnym dostatku, dziesięć dwadzieścia lat. Powiedz mi, droga żono, cóż to jest w obliczu wieczności? Jeśli teraz bym się wyparł tego, co robię, zamknąłbym sobie bramy właśnie ku tej wielkiej i wspaniałej wieczności, mając dwadzieścia lat względnej prosperity, spokoju i być może nawet pewnych, pewnych zaszczytów. Ale co by było potem? Jakie problemy wtedy ściągnąłbym na swoją, swoją duszę, wiedząc, że nie postępuję w prawdzie i że zdradziłem właśnie święty Kościół, Kościół katolicki, drodzy wierni. Spróbujmy w ten sposób popatrzeć właśnie na ten czas, który tutaj jest nam dany, jako właśnie tylko i wyłącznie na pewien etap, który prowadzić ma nas do szczęśliwej wieczności. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jeszcze jedno drobne ogłoszenie. Po mszy nie ma katechezy ze względu na chrzest.